Boomerskie memy, ostoja normalności, chłopskiego rozumu i tych dziwnych komiksów, gdzie każda postać jest narysowana z wielkim nosem. Nikt nie wie dlaczego. Czasami robimy sobie na tym kanale taki mały przegląd wesołej twórczości ludzi, którzy nie do końca podłapują klimat internetu. I wychodzi na to, że dzisiaj mieliśmy oglądać mój własny kanał. Ale upiekło mi się trochę, dlatego że moi kochani widzowie polecali mi wejść na grupę Boomerawka i przekonać się, że ze mną wcale nie jest jeszcze najgorzej. Tak zrobiłem. A swoją drogą przeziębiłem się i mam problemy z zatokami, więc możecie mi w komentarzach wymanifestować zdrowie. A ja w trakcie nagrywania postaram się trochę kurować herbatą. Grupka to jest złoty content, polecam serdecznie wszystkim koneserom i dziękuję za waszą piękną pracę, którą teraz wam bezdusznie ukradnę. I tutaj mamy na przykład jedną z pierwszych rzeczy, które wpadły mi w oko, to znaczy propozycję Agnieszki. Przynosimy wam połączenie ze współczesnym światem. Za miesiąc wrócimy i dowieziemy antydepresanty. Pamiętajcie, internet zły. Jak chcecie dbać o swoje zdrowie psychiczne, musicie spędzać cały dzień przed telewizorem. Dopóki nie wprowadzili internetu, to każdy człowiek, który spędzał dziennie 6 godzin przed telewizorem, czuł się fenomenalnie. Tak było, nie zmyślam. Kwintesencja imprez rodzinnych, wakacyjnych spotkań, wypadów lat 60., 70., 80., to znaczy spanie w pokoju pełną grupą, bez narzekania i w każdych możliwych do przekimania warunkach. Dawaliśmy radę i nikt nie narzekał. Tak, jak dzisiaj spotyka się grupa młodych ludzi, to od razu leci telefon do starego.
No słuchaj, tutaj musimy Marriott dla A jako że każdy z nas jest płateczkiem w osobnym pokoju, tatę.
30 osób wynająć. śniegu, to każdy śpi
Albo bukujesz nam te pokoje, albo oddadzą mnie do domu dziecka.
W Szwecji by tak zrobili. Zastanawiam się teraz, czy autor tego obrazka ma dzieci albo jakikolwiek kontakt z rzeczywistością, bo nocowanie u znajomych po imprezie dalej istnieje. A nie, przepraszam. Teraz imprezy odbywają się na Discordzie i każdy śpi w swoim własnym łóżeczku. Dzieciaki już nie wychodzą jak kiedyś. Słyszeliście może o Pyrkonie? Wiecie, jak wyglądają noclegownie tam, żeby tylko się spotkać z tymi znajomymi z internetu? Jak się ubierała baba i chłop kiedyś? Jak się ubiera baba i chłop teraz? Czy ci ludzie, którzy to tworzą, dotykają w ogóle trawy? Szczególnie, że na przykład te luźne spodnie u kobiet, które nigdy by sobie kiedyś nie pozwoliły. Cały ruch fali hipisowskiej i moda, która się przetoczyła przez praktycznie cały świat. To istniało! A chłop oczywiście, zgodzę się w 100%. Ale no musicie przyznać, to co pokazaliście to jest trochę taka nowomoda, tak czy inaczej. Tylko i wyłącznie w ten sposób może się ubrać prawdziwy mężczyzna, żeby być facetem. Mamo, a gdzie poznaliście się z tatą? W bibliotece. Nie kojarzę tego serwisu. Ale to jest zawsze takie głaskanie się po główce i my i nasze wartości. Powiedzcie mi szczerze, ilu z was regularnie chodziło do biblioteki? Bo na podstawie tych memów wasze życie wyglądało mniej więcej tak. Wstawaliście o 4:00, budziliście swoje rodzeństwo, całe 11, Doiliście krowy przez następnych kilka godzin, szliście 20 km do szkoły, szanowaliście nauczycieli, wracaliście 20 km ze szkoły, doiliście krowę, żeby było na kakao, które będziecie pili wieczorem, biegliście okradać okoliczne sady, dlatego że w domu nie było jedzenia oprócz krowy, którą trzeba było cały czas doić, a na koniec oddawaliście się kulturze wysokiej i czytaliście co najmniej 3 książki dziennie.
My nie podawaliśmy rodziców do sądu, my dostawaliśmy wpierdol. Uczono nas bardzo dużo wartości.
Takie to były czasy. Jeżeli do tej pory nie rozbolała was jeszcze głowa od tych głupot, spokojnie, mam więcej. Ale może to jest dobry moment na strategiczną przerwę na złapanie oddechu. I korzystając z tej okazji, chciałem podziękować sponsorowi dzisiejszego odcinka, czyli firmie Surfshark. Surfshark oferuje popularny i sprawdzony VPN. Możecie teraz zapytać, co to jest VPN i mogę to zjeść? Zjeść nie, ale możesz wykorzystać VPN do dodatkowego zabezpieczenia swoich danych, ochrony przed wyciekiem adresu IP i co najlepsze, ominięcia blokad regionalnych. Dzięki VPN-owi możecie normalnie połączyć się z katalogami usług niedostępnych w kraju, w którym się znajdujecie. Przykładowo, jeżeli chcielibyście obejrzeć serial, albo lepiej, anime, które dostępne jest na streamingu, który macie już wykupiony, ale powiedzmy okazuje się, że dostępne jest wyłącznie w Stanach Zjednoczonych, VPN za pomocą paru kliknięć umożliwi wam zmianę waszego serwera na ten, w którym wasze ulubione anime jest już dostępne. Weźmy przykład, który jest mi bliski. Dość dawno temu chciałem zabrać się za obejrzenie anime Attack on Titan. Obejrzałem parę odcinków, ale jakoś tak wyszło, że wciągnąłem się w oglądanie innego anime. No i w tym momencie moje podstawowe wykształcenie w byciu weebem jest niekompletne. Ale dzięki Surfsharkowi mogłem się połączyć z VPN-em w Stanach Zjednoczonych i okazało się, że mogę zacząć oglądać to anime na Netflixie. Skorzystanie z takiej opcji umożliwi wam nawet połączenie się z całymi serwisami, które normalnie nie umożliwiają subskrypcji w Polsce. A w przypadku, kiedy będziecie akurat w podróży, pozwoli wam to dalej oglądać swój ulubiony serial, nawet jeżeli w państwie, w którym się znajdziecie, nie będzie on dostępny. Zupełnie tak, jakbyście siedzieli na swojej własnej kanapie w swoim własnym mieszkanku. Tylko że pogoda jest o 30 stopni lepsza. Korzystanie z VPN umożliwi wam również uniknięcie dyskryminacji cenowej przy produktach czy usługach, które mają znacznie zawyżone ceny w niektórych krajach. Przyda wam się to na przykład przy wyszukiwaniu lotów czy pokojów hotelowych. Cały proceder jest o tyle łatwy, że Surfshark pozwala wam korzystać z VPN-u na nieograniczonej liczbie urządzeń, a z kodem DOMINIK będziecie mogli go sprawdzić z 83% zniżką i dodatkowo z 3 darmowymi miesiącami. Wystarczy, że klikniecie na link umieszczony w opisie tego filmu albo wejdziecie na surfshark.deals/Dominik. Gorąco zachęcam do spróbowania, bo ja sam się nie zawiodłem. Kocham anime. A także dziękuję firmie Surfshark za zasponsorowanie dzisiejszego materiału. Wracamy do tematu. O, tutaj Konrad zapostował post typu z dyskusją. To są najlepsze. No i co? Pani sprzedaje sobie sukienkę w kwiaty rozmiar XS Podała wszystkie rzeczy i wstawiła zdjęcie, żeby było widać, jak sukienka leży. Wydaje mi się, że to jest całkiem normalne, ale nie, są i oni. Pan Krzy. I ocenzurowałem tutaj, więc nie pamiętam nawet, jakie było nazwisko tego pana, ale coś mi mówi, że sztof biorę z modelką. Pan Marek wtóruje, marcowanie się zaczęło. Pan Darek też walczy o uwagę. I jak? Bo jakbyś się rozmyślił, to ja bierę w ciemno. To jest dziwne, ci ludzie na swoich profilówkach mają swoje zdjęcia z dziećmi. Albo wejdziecie w jeden, drugi, trzeci taki profil i nagle okazuje się, że mają tam podaną publicznie żonę, całą rodzinę pododawaną, wszystkie informacje o pracodawcy, bla bla bla. I wy macie psychę wchodzić w jakieś losowe zdjęcia i ślinić się do losowych modelek z tymi dziećmi na profilowym. Kurwa, trochę szacunku do własnej rodziny. No i tutaj panie słusznie pocisnęły sobie bekę z samców alfa, którzy się zlecieli. I wchodzi Tomasz. Twoimi stópkami... <laughs> Tomasz! Dlaczego ty zdradzasz sekrety stópkarzy? Nie wolno tego robić publicznie. Twoimi stópkami też mógłbym się zajmować, a nie każdy to lubi. Raczej większość nie. Panie Tomaszu, jest pan taki malutki. Proszę, Sylwio, daj Tomaszowi szansę. Nie każda by mu dała szansę ze względu na jego kink, który jasno sprecyzował w komentarzu publicznym, prawdopodobnie mając na swoim profilu 30 zdjęć ze swoimi dziećmi. Dlaczego wy to robicie? Ja się czasami zastanawiam, czy ci ludzie mają w głowie coś takiego, że
A, napiszę. Może się uda.
trafić na listę seks offenderów co najwyżej się uda. Nastolatku, twoi rodzice cię wkurzają i uważasz, że cię nękają. Nie daj się i zacznij działać szybko. Wyprowadź się, znajdź pracę i płać za siebie rachunki. Szybko, dopóki wiesz najlepiej. A potem taki nastolatek się wyprowadzi i będzie płacz.
Ale jak to? Dlaczego się wyprowadziłeś? Co w domu ci było źle? No, rodzice ci źle jedzenie nie dawali?
Albo zaczną się telefony co 2 dni.
Synku, bo tutaj trzeba komputer włączyć, żeby rachunek za prąd zapłacić, a ja nie potrafię.
Nie byłbym tak cięty na tego mema, gdybym nie usłyszał w życiu 9000 różnych historii o tym, jak rodzice zachowują się po tym, jak ktoś to zrobi. Hej, dobra, chcecie? Spoko. Wtedy dopiero zaczyna się narzekanie, że niewdzięczny bachor. Dobra, teraz dochodzimy do momentu, w którym podczas przeglądania tych wszystkich memów kiepskiej jakości zacząłem zdawać sobie sprawę ze skali różnego rodzaju absolutnie żenującej aktywności w internecie, która na potęgę dzieje się w obliczu bieżących wydarzeń. I tu już tak wesoło niestety nie będzie. Co to kurwa jest grupka o nazwie Polak szuka żony Ukrainki? Ukrainka szuka męża Polaka. Jak nisko trzeba upaść, żeby patrzeć na miliony ludzi pogrążonych w tragedii i zacząć rozkminiać, że hej, może to jest dobra okazja, żeby znaleźć sobie żonę, która będzie potrzebowała takiego stabilnego chłopa, który może jej zapewnić ciepły i bezpieczny dom. Osoby, które na poważnie biorą w takich rzeczach udział, powinny być publicznie pokazywane i ciągnięte publicznie do jakiejś odpowiedzialności moralnej do momentu, kiedy będą wstydziły się wychodzić z domu. I tutaj na przykład Patrycja udostępniła na grupie Boomerawka komentarz pana Adama. Już niedługo nie będziecie musiały się dziewuszki przejmować toksyczną męskością. Do Polski właśnie przyjechało 1 milion młodych, pięknych kobiet, dla których Polak jest idealnym kandydatem na męża. Panie Adamie, zakładam, że ten milion to stoi w kolejce bezpośrednio do pana. Takim jest pan cennym asetem na rynku matrymonialnym, tak? Wam zostanie wieczne drapanie się po I jad w internecie. Aha, nie zapomnijcie włosów pofarbować, bo macie odrosty na różowym. Słuchaj Adam, tak od faceta do faceta. Jak już chcesz sygnalizować swoje zajebiste, stereotypowe męstwo, to weź publicznie nie mów, że wiesz, co to odrosty. Co ty gościu, sam sobie włoski na różowo farbujesz, że cię takie rzeczy interesują? Patrycja ten komentarz udostępniła z memem. Wy też w kolejce do tego Polaka za kolaka śmierdziela. Ja tu stoję od wczoraj jak coś. Taki obraz waszego power fantasy. Wiem, że to może być dla ciebie kontrowersyjne, ale w tym kraju naprawdę też jest bardzo dużo bardzo atrakcyjnych kobiet. Spokojnie więcej niż milion. Wiesz, no nie chcę nic sugerować, ale jeżeli do tej pory wszystko było źle i nie tak, to może to po prostu z tobą jest coś nie tak. O, tutaj Pay memy slash śmieszne rzeczy udostępnił na bardzo wysokim poziomie mema. Głowa cię boli? To mam 3 Ukrainki na twoje miejsce. Masz też brzuch piwny i dziury w skarpetkach. Jezus Maria, ale jakie power fantasy tutaj leci z każdej strony. Ludzie postujący to gówno. W końcu dostaliście argument, że jesteście wartościowymi partnerami. Najlepiej to w ogóle jakby na jednego chłopa rodziło się z 50 kobiet. Wtedy w końcu może mielibyście u którejś szansę, co? Tutaj już idąc zupełnie na poważnie, Bartłomiej opublikował i zrobił bardzo fajną robotę, że to wyciągnął. Sekcja komentarzy pod artykułem 540 ofert pracy dla uchodźców, zgłosili się już pracodawcy z Bydgoszczy i okolic. No i trzeba było wejść tutaj na fanpage, na którym to zostało opublikowane, dlatego że te komentarze są na Facebooku, ale po krótkiej chwili szukania zobaczyłem. Oczy bolą, chcę je umyć. Rozumiem, wojna, tragedia, wielka bez dyskusji, kropka bez spacji, fajnie, że pomagamy, ale to wszystko pokazuje, że nasz rząd ma nas Polaków w dupie. Dla nas są tylko podwyżki, zamknięte szpitale, utrudniony dostęp do służby zdrowia, śmieciowe wynagrodzenie za pracę, ale okazuje się, że można. No nie no, słuchaj, układ idealny. Ty boisz się o swoje życie, uciekając z kraju objętego wojną, a w zamian dostajesz pracę, prawdopodobnie nie najlepszą, taką jaka akurat będzie. To nie jest przypadkiem tak, że większość tych punktów, które na to poszły, szukały pracowników przez ostatnie lata. Wystarczy przejść się ulicą i zobaczyć, jak dużo obiektów ma wywieszoną taką kartkę szukamy pracowników. Bo teraz to wygląda jak takie narzekanie, że
No, jak mi dawali pracę za dwa koła, to nie chciałem, ale im dali pracę za dwa koła i chcieli. Ukradli. Teraz to ja już chcę.
swoim bezrobotnym nie potrafią żadnych ofert zaoferować, a Ukraińcom chcą pracę oferować. Bycie w bezrobociu od wielu lat z pewnością jest mega poważnym kryzysem i nie jest takie proste, że hop siup pójdziesz i znajdziesz pracę, ale te posty naprawdę śmierdzą taką narracją z cyklu w tym kraju nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem.
Mi to najlepiej powinni przyjść do domu, znaleźć mnie przed telewizorem i umieścić plakietkę pan kierownik. I wtedy będę miał pracę.
Czy ci ludzie naprawdę zamieniliby się z uchodźcami miejscami? Gdybyście mieli do wyboru, żebyśmy my, Polacy, teraz byli w ich położeniu i w zamian moglibyśmy uciekać do innego państwa i tam dostawać na szybko jakąś pracę, zdecydowanie nie pracę marzeń, to naprawdę czulibyście się docenieni? Polacy, dla nas to już nic nie ma. Polsko nasza kochana, dla Kogo jesteś? Boże, jaki tutaj dialog z samą Rzeczpospolitą podjęty został. Piękne. Jeszcze napisz poemat na ten temat. Pamiętacie, jak przez pierwsze 2 tygodnie wszyscy generalnie cieszyliśmy się, że możemy taki czy winny, każdy na swój sposób po prostu pomagać i trzymaliśmy się w tym razem? O co tu chodzi? Na początku jest super, super, super pomagajmy, ale jak już ktoś dostanie tą pomoc do ręki, to jest co?
Ale przecież córkę mam chorą, to dlaczego nie dla mnie?
Tego nawet nie będę czytał, bo jest po prostu żenujące. Naprawdę to jest argument, który jest przez kogoś traktowany poważnie. Byłbyś w stanie na żywo spojrzeć matce z dziećmi w oczy i powiedzieć jej: no słuchaj, tutaj niestety mam książkę od historii, wiesz, no przykro mi. To jest normalnie chore. Najlepiej to teraz niech im jeszcze dadzą noszę stanowiska pracy, a nas no bruk. Nie no, panie Mariuszu, to jest bardzo poważne zagrożenie, że pan pójdzie do swojej pracy i nagle na pana miejscu, na pana stałym foteliku będzie siedział ktoś, kto dopiero przyjechał do tego kraju. I pan zapyta, ale co on tam robi? A on nagle wyciągnie numer PESEL i pana zabierze policja. Wiktor opublikował z ostrzeżeniem, że mocne. Mamy tutaj post z vibes.pl. Została w Kijowie. Rosyjskich agresorów przywitała kulami z karabinu i koktajlami Mołotowa. Zamieniła łyżwy na karabin. 18-letnia sportsmenka chce bronić Ukrainy do końca. A dziubek gdzie? Że stary, na ten moment to ty jesteś gościem, który siedzi sobie na Facebooku i postuje infantylne emotki w momencie, kiedy ktoś broni swojej ojczyzny. Wstyd dla mężczyzn, że muszą przerwać pracę i iść na wojnę, bo im się nie chce. Jedyny karabin, jaki powinna trzymać, to ten ze spodni klienta. To jest tak kurwa niestosowne na tak wielu poziomach, co tutaj popełniłeś, człowieku. Aż żałuję, że to akurat zostało cenzurowane, bo czymś takim to chyba warto pochwalić się pod swoim własnym imieniem i nazwiskiem, co? Czemu w ogóle jest taka złośliwość, że praca? Sorry, ale jak Iga Świątek pojawia się w telewizji, to cały naród robi owację na stojąco. Co jest w tym gorszącego, że ktoś jest sportsmenką? Znaczy, domyślam się, że to może być taki lekki ból dupy. Autor komentarza jest całe życie przekonany o swojej waleczności i byciu prawdziwym facetem, póki siedzi w swoich ciepłych kapciach, a potem widzi, że 18-letnia dziewczyna z fajną karierą z własnej woli zostaje, żeby bronić swój dom. Co stary, boisz się, że nie byłbyś w stanie zrobić tego samego? To cię jakoś kłuje, że ona miała jaja to zrobić? I po co te bzdury piszecie? Żeby tylko się nie pobrudziła i paznokcie nie połamała. Strój adekwatny ma serio na sobie. Inni giną, płaczą, a tu pstryk, fotkę sobie szczelę. Ale bardzo dużo ludzi strzela sobie takie fotki. Powiedziałbym, że 95% fotek, jakie widziałem, to nie są fotki kobiet, więc nie wiem, czy była to bardzo popularna sportsmenka, czy mniej, przepraszam w tym miejscu, ale na pewno do jakiegoś grona tak czy inaczej by trafiła i mogła pokazać, że hej, reprezentuję ten kraj w sporcie, reprezentuję ten kraj w potrzebie. Dla mnie to jest zajebiste. Dobra, jest tu jeszcze kilka komentarzy, które są tak absolutnie obrzydliwe, że z jednej strony mam ochotę je wyciągnąć i zjechać ich publicznie, ale z drugiej strony nie wiem, czy chcę to pokazywać, bo jest to po prostu obleśne. Ale skoro już tak utknęliśmy w tym temacie niestosownych komentarzy co do wydarzeń bieżących, których autorami są ludzie oderwani od rzeczywistości, to wiecie, gdzie można znaleźć Największe wysypy takich komentarzy w miejscach, gdzie pojawia się słowo pobór. Tutaj na przykład mamy dyskusję o sensie takich działań na Facebooku Fakt24. Powinno być już dawno. To są wartości dla młodych ludzi. Ktoś musi przecież być gotowy, żeby bronić kraju. Pani Ewo, mam pytanie. Gdyby taki pobór miał obowiązywać wszystkich, niezależnie od płci i wieku, czy byłaby pani w tym momencie taka chętna do instalowania tych pięknych wartości w głowach? Jeżeli pani jest wyznacznikiem wartości, to na pewno pani poszłoby tam fenomenalnie, prawda? Chyba że mówimy o trzecich osobach, z którymi nie ma pani żadnej styczności. No to wtedy można nimi tak machnąć, co? Patrycja pisze. Szkoda, że dopiero się obudzili. Jestem zdania, że obowiązkowa służba wojskowa powinna już dawno zostać przywrócona. Chłop bez wojska to nie chłop. Memeje w rurkach, porosły ze smartfonami w łapach, którym mamusie muszą prać skarpetki, nosić obiad pod gębę i utrzymywać, bo każda praca jest nieodpowiednia. Pani Patrycjo, kiedy miała pani ostatnią styczność z młodymi ludźmi? I nie mówię tutaj o najbliższym gronie trzech znajomych, ja mówię o takim kontakcie, że pani porozmawiała, zobaczyła, jak wygląda ich życie, ocknęła się trochę. Wojsko uczy dyscypliny, wojsko wychowuje i przekazuje mądre wartości, daje odwagi i męskości, same superlatywy. Fenomenalnie. Nie wiem, czy słyszała pani na przykład o Izraelu. Tam jest taki system, że do wojska poszłaby również pani. Czy byłaby pani wtedy taka chętna, żeby publicznie wrzeszczeć o tym, że należy nauczyć tych wartości? Gdyby panią te wartości też miały obowiązywać? Kama pisze, bardzo dobrze. 80% młodych chłopaków to nieroby i lenie. Spacja, wykrzyknik. Oczywiście pani Kama ma rację. Jak coś jest obowiązkowe, no to wtedy te wartości są wdrażane i każdy się prostuje, prawda? Na przykład wie pani, co jest obowiązkowe, pani Kamo? Kilkanaście lat spędzonych w systemie edukacji, który był dla pani również obowiązkowy. I pani się nie nauczyła, że przed wykrzyknikiem nie stawiamy spacji, co? Jeżeli pani w ciągu kilkunastu lat obowiązkowego stawania się człowiekiem światłym nie była w stanie nauczyć się tak podstawowej rzeczy, to jak wyobraża sobie pani efekty jednego roku szkolenia? O, pani Grażyna zaczęła od słowa dawniej było. To już wiemy, o czym będziemy mówić. Dawniej było i dobrze. Co to za chłop, który nie ma pojęcia o niczym? Jaki to jest strumień świadomości, pani Grażyno? Nic dziwnego, że jest pani liderką wśród fanów. Jaką dobrowolna ktoś napisał? Żadna dobrowolna. Służba dla mężczyzn, a kobiety to jak same chcą. Polska powinna mieć duże wojsko i wykształcone w różnych dziedzinach i specjalizacjach. Kiedyś to było 2 lata i przeżyli. Kilkanaście lat i pani sposobem komunikacji jest strumień niekontrolowanej świadomości. Można powiedzieć, że liderzy wśród fanów, którzy piszą dawniej było, nie mają pojęcia o niczym. Ja to bym was wszystkich wysłał na taki dwuletni obowiązkowy obóz pisania. 2 lata, przeżyłaby pani. Może nawet by się pani nauczyła. O, pani Marzena. I dlaczego za każdym razem to są kobiety po 50? Ciekawe dlaczego, co? Skąd ja to znam, że grupa, dla której dana rzecz jest totalnie abstrakcyjna, wymądrza się na jej temat najbardziej. Ja jestem nawet w stanie zgodzić się i popierać publicznie obowiązkową służbę wojskową. Pani Marzeno, jesteśmy na tym samym froncie, tylko ja do tego dodaję jedno małe ale. Zgoda, pod warunkiem, że ludzie, którzy wygłaszali takie pierdoły jak pani, odbędą te 2 lata przed nami. Jak po tych 2 latach wyjdziecie i powiecie, było super, teraz wasza kolej dzieciaki, no to myślę, że trochę ulgi będzie, no nie?
Prędzej się zgodzę. Młodzi umieją posługiwać się smartfonami, grają w gry wojenne, ale gdyby przyszło bronić ojczyzny, postrzelą kolegę. Stres ich zabije. Pani Marzeno, no gdyby pani dostała w tym momencie na przykład do sterowania drona, to usiadłaby pani pyk, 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 drugą ręką by pani jeszcze popijała monsterka, beczkę by pani zrobiła tym dronem w powietrzu, bo pani nie grała w gry, więc pani oczywiście jest świetnie obeznana w realiach współczesnych konfliktów, prawda? Gdzie pani znalazła połączenie i tą wewnętrzną siłę, żeby nawet w tych okolicznościach zrzucić problem na gry komputerowe? Albo tak, zapomniałem, jak młody człowiek teraz czegoś nie potrafi albo robi coś źle, to przez to, że grał w gry, a nie przez to, że został źle wychowany. Pani Stanisława, kolejna ekspertka, to było nonsensem rezygnować z czynnej służby. Zawodowi nigdy nie zrobią tego, co zrobił zwykły szereg... Co? Mam jeszcze pierdyliard tych komentarzy zapisanych, ale naprawdę mi się już nie chce. Zresztą wystarczy wejść na dowolną dyskusję, czy na Facebooku, czy na Twitterze, gdzie pada to jedno słowo klucz: pobór. I fikołki, jakie ludzie są w stanie wykonać w tych dyskusjach, żeby na siłę udowodnić, że tak, kiedyś to było. To jest już poziom zawodowych akrobatów. Na igrzyskach olimpijskich nie robią takich fikołów jak wy. Dobra, mój mózg się topi. Szczerze mówiąc, te komentarze pokazałem wam dlatego, że wydzieliłem je z materiału, który mam w przygotowaniu, materiału typu komentarii, który pojawi się za kilka dni, najpewniej. Bo były one bardziej wątkiem pobocznym, a tamten materiał i tak zaczyna mi się wydłużać i ilość treści, które chciałbym w nim poruszyć, jest naprawdę bardzo, bardzo duża, więc potraktujcie to jako taką małą zajawkę znęcania się nad głupotami w internecie. Jak zwykle dziękuję. Było dzisiaj trochę na poważniej. Na pewno poważniej niż na filmach, które pojawiały się w ciągu ostatniego miesiąca, ale takie uczucie wkurzenia też naprawdę potrafi narosnąć człowieku i cieszę się, że mogę przynajmniej ponarzekać przed wami. A wy możecie ponarzekać w komentarzach, do czego serdecznie zapraszam. Jeszcze raz dziękuję firmie Surfshark, która jest sponsorem dzisiejszego materiału. Pamiętajcie o linku, który znajdziecie w opisie i widzicie go teraz na ekranie. A ja tylko wspomnę, że jeżeli dalej się wahacie, to Surfshark ma fajną politykę zwrotów. Konkretnie daje wam gwarancję zwrotu środków na 30 dni, więc macie czas, żeby spokojnie wypróbować to rozwiązanie u siebie. Jeszcze raz dziękuję za sponsorowanie materiału. To by było na tyle. Cześć!